Siemanko widzowie! W dzisiejszym odcinku z telefonu pokażę wam, jak mieć Minecrafta za darmo. To jest to. Wchodzicie sobie w Google Play, czy tam sklep Play. Klikacie szukaj aplikacji i gier i wpisujecie Mojo Launcher. Mojo Launcher. Klikacie szukaj i instalujecie taką aplikację. Jeśli ją już zainstalujecie, to na przykład patrzcie, ja sobie usunę konto, nie? Oj, widzowie. Przypadek weszłam do Minecrafta. Jak coś, to jest poradniczek, jak grać w Minecrafta. Tutaj muszę wejść. Dajcie mi. Zobacz. Się zbagowało. O nie, ja nie chcę tego zmieniać. Dobra. No proszę. Wyjdź mi. Dobra. Jeśli usuniecie sobie wszystkie konta, tak? To kliknijcie tutaj konto i local account. No i wpisujecie tutaj nazwę, jaką chcecie, na przykład wpiszę no, o takie coś. Na przykład klikacie graj. Tutaj macie logowanie zakończone. Klikacie graj. Czekacie, aż się wam odpali Minecraft. Czekam, aż nam się odpali, widzowie. No i jak mówiłem, włącz sobie myszkę. Możecie sobie tutaj myszkę włączyć tu. I macie myszkę. O, tutaj. No i macie Minecrafta. Tryb jednoosobowy.
Nie? Tryb jednoosobowy, wielo. Tutaj możecie jeśli się da, to może na Wojan MC. Możecie wbić też na wojanmc.pl i to za darmo. Każdy serwer Minecraft, też na mój. Za darmo. To jest najlepsze. Chwilkę sobie pogramy na Wojana serwerze. Zaraz pogramy na moim. I będę musiał odpalić Eternowka. No, to jest taki poradniczek, jak mieć Minecrafta za darmo. To na serio. Jeśli chcecie pograć na wojanmc.pl bądź innych serwerach CraftCube albo innych, to możecie. Albo Anarchia GG serwer. No i jakiś tam jeszcze. Minecraft na razie mi nie chce wejść. O, jak widzicie, jestem na Wojan MC. I teraz muszę register. Hasło, hasło. Ja sobie zrobię ukośnik register. Da się grać we dwójkę, bo ja widzieliście, jeśli widzieliście odcinek, jak podjąłem się współpracy z Młody Szymon. Nie. Mam współpracę i jeśli on to ogląda, Szymon, to jednak możemy grać razem. Mogę powiedzieć, jednak się da. Nie wiedziałem o tym, że się da. Ale młody Szymon, tak, Szymon, da się grać we dwóch, więc zapraszam cię serdecznie na granko. I żebyśmy zrobili razem odcinek. Serdecznie zapraszam cię, młody Szymon. Oj, spadłem. Dobra. Muszę register hasło, hasło. No i... A dobra.
No i... O dobra, widzowie, już nie wchodzi. Trochę sobie pogram na Wojan MC. Wywaliło mnie. Na serio. Serio wywaliło. No jak widzicie, nieraz może was wywalić. Nieraz może wam nawet nie wejść na serwer, więc nieraz są takie problemy. Jeśli będziecie... Dobra. Już, dobra. Widzieliście już, jak ten... Oj, Minecraft mi się trochę zawiesił. Weź się. Sam się wejść z serwera ogółem. O, dobra. Jednak się obyło bez wychodzenia. Muszę rejestrator hasło, więc albo mam hasło już. No jest, udało mi się, widzowie, zarejestrować. Pójdźmy. O, taka muzyczka. Jak widzicie, darmowy sposób na Minecrafta. Możecie pograć też na serwerze jakimś i ogółem w Minecrafcie. No nie wiem. Na razie na Bedrock Edition nie wiem, jak to zrobić. Może sprawdzę jeszcze. Co tutaj latam? I dobra, idziemy może teraz na Wojanowice OG. To jest poradnik na komputerze, jak mieć Minecrafta, ale to już nie za darmo. To już nie za darmo. Dobra, kicik podstawowy. Dobra, wyjdź z tego.
Dobra. Weźmy sobie. Tu. O. No i widzowie, trochę mi się ciężko tutaj gra. Jak to się zakłada? No to ja sobie tak. Założę zbrojkę. I to jest taki odcineczek. A zaraz wam... Dobra. Dobra, ja no może na razie wyjdę z Minecrafta. No, po prostu wyjdę. Dobra. Wejdźmy. No a teraz pokażę wam, jak zmienić wersję Minecraft. Klikacie tutaj taką jakby kredeczkę. Tu. Obok przycisku zagraj. Klikacie. No i tutaj, gdzie pisze wersja, to tutaj klikacie wybierz. Jeśli klikacie wybierz, to kliknijcie oficjalne wydanie. No kliknijcie sobie, jaką wersję chcecie. Najczęściej używam 1.21.10. Dla mnie to najlepsza wersja. Na to możemy skończyć odcinek. Pa, pa!